Na konferencji prasowej po meczu Jagiellonia Białystok Lechia Gdańsk.
Tygodnie temu dziesięć A tam Pioli. Pamiętasz, co się
O komentarz spotkania poproszę trenera Lechii Gdańsk, pan Tomasz Kafarski.
Wynik idealną kopią tego, co yy, wydarzyło się na jesień. Ja czułem tak samo się zawiedzionym po tym meczu z Jagiellonią u siebie, jak Michał na pewno dzisiaj. Udało nam się strzelić szybko dwie bramki i w tym momencie nasi, czy moi piłkarze pomyśleli sobie, że już jest mecz wygrany i na pewno ta bramka na dwa jeden troszeczkę skomplikowała nam, nam grę. Widzieliśmy zespół Lechii, którego ja jeszcze nie widziałem, bardzo głęboko broniący się, Jagiellonia grający dobrze w piłkę. Cieszę się, że wygraliśmy, do, do, doskoczyliśmy do czołówki, ale chciałbym się również cieszyć w środę.
Dziękuję. Trener Jagiellonii Białystok, pan Michał Probierz.
No ja akurat rozbudziłem tutaj nadzieję, jeżeli chodzi o mistrzostwo. Ja pełną odpowiedzialność biorę za to, w jaki sposób gramy. Na pewno nie jest to tak, czego co oczekiwałbym, ale jedno jest też takie, ja nie jestem trenerem, który tylko wypina pierś, jak się wygrywa. Ja akurat jestem zespołem, którym przegrywa i to jest dla mnie najważniejsze, że ci zawodnicy teraz, żeby ich podnieść i takie jest życie trenera, że bardzo szybko po sukcesie jakimś jest, jest porażka i trzeba umieć z tym odpowiednio sobie radzić i na pewno skomplikowało nam to bardzo sytuację, że mieliśmy teraz wszystko generalnie w zasięgu swojej ręki wygrać i, i doskoczyć do Wisły. Tak liga robi się bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, to bramki, które strzeliła Lechia, widać później po tych bramkach, że zespół już na luzie grał i nie miał, nie był spięty i stworzyliśmy sobie bardzo dużo sytuacji. Mogliśmy jeszcze kilka, kilka wykorzystać. Na pewno w jakiś sposób skomplikowały nam, nam, nam też uraz Burcharda, bo, bo chcieliśmy też Tomka później wpuścić i, i żeby tu rozstrzygnąć losy meczu. Nie udało się, trzeba to przyjąć. Gratuluję, gratuluję Tomkowi zwycięstwa tutaj, a my, my musimy się solidnie zastanowić i teraz od środę i środę i sobotę, a później ograć te dwa mecze. Potem jest dwa tygodnie przerwy na reprezentację i tak jedenastu zawodników wyjeżdża i musimy się tutaj dobrze zastanowić, w jaki sposób ustawiać teraz zespół, bo pewne elementy szwankują i nie, nie funkcjonują tak, jakbyśmy chcieli.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, ja mam takie pytanie. E, któryś mecz już gramy jednym napastnikiem tylko wysuniętym. Czy to jest tak, nie próbowaliście na, w okresie przygotowawczym e, grać nie tylko jeden, tylko różne warianty gry stosować, bo gramy u siebie praktycznie rzecz biorąc w podobny sposób, tak jak na wyjeździe i nic z tego nie wynika, szczególnie w pierwszej połowie nic nie wynika.
Zgodzę się z panem, można to tak różnie odbierać, a trzeba pamiętać o tym, że całą rundę poprzednią, gdzie wygrywaliśmy, też graliśmy w taki sposób. I na pewno pewne rzeczy się zmieniają. Druga sprawa, no, cały świat dzisiaj tak się skonstruował i tak gra, żeby środek pola wygrać i, i tutaj na pewno próbowaliśmy już później w drugiej połowie, straciliśmy dwie bramki, no także to tak jak zmieniliśmy ustawienie na dwóch napastników, to straciliśmy dwie bramki i tu był później, później problem, a jeżeli, jeżeli na pewno samo próbowanie, to próbowaliśmy przez sześć tygodni, no ale przez sześć tygodni też próbowaliśmy w trochę innym ustawieniu, a to, że kontuzję mamy teraz, to jest inna sprawa.
A czy to nie jest tak przypadkiem, żeby zespół w okresie przygotowawczym za dosyć został, że tak powiem, nieładnie zajechany i w chwili obecnej nie widać tej świeżości?
A niech mi powie, co to jest świeżość.
Nie wiem, że ci mają zawodnicy, zawodnicy lekkość gry, że
No to do dziewięćdziesiątej minuty atakowaliśmy i mieliśmy lekkość w graniu, bo na pewno nie, może nie wygrywaliśmy tylu pojedynków, ale nie mamy takich zawodników dzisiaj, jak mieliśmy, których, że, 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 że wygrają te pojedynki z boku. Widać, że Kupisz starał się dogrywać. Tutaj napastnicy stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, nie wykorzystaliśmy. No, dzisiaj po to najprostsze jest zawsze świeżość, to jest to, żeby piłkarz, piłkarz generalnie przez dziewięćdziesiąt minut biegał. No to tu akurat no, w początkowej fazie może nie wygrywaliśmy tych pojedynków, ale też stworzyliśmy sobie jedną czy drugą sytuację. I jeżeli chodzi o zajechanie, to piłkarza jest bardzo ciężko zajechać i w szczególności, że jedynie co to my nie mieliśmy warunków takich i to mówiłem cały czas, że, że to my nie zmienimy tego i tu akurat nie mam do nikogo pretensji, po prostu takie mamy warunki, że nie dość, że przełożyliśmy ligę, to jeszcze, to jeszcze mieliśmy, to jeszcze mieliśmy dwa tygodnie trenowania na sztucznej trawie tylko i wyłącznie.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie, bardzo dziękuję.